Społeczna Agencja Najmu to sposób na zarządzanie i wykorzystywanie zasobu mieszkaniowego, pozwalający przede wszystkim na optymalizację kosztów po stronie właściciela, którym może być gmina, pozwalający wyremontować pewne zasoby mieszkaniowe, no nie w całych budynkach, ale właśnie mieszkania, które mogą być potem rzeczywiście zasiedlone, wykorzystywane i pomoc ta jest celowana szczególnie dla osób, które potrzebują jej okresowo, a nie na dłużej.
Idea społecznych agencji najmu powstała w Polsce dzięki programowi, który uruchomiła Fundacja Habitat for Humanity. Społeczne agencje najmu jako pośrednicy są jedynym rozwiązaniem, gdzie nie trzeba budować mieszkań po to, żeby mógł je ktoś wynająć.
Społeczna Agencja Najmu pozwala wykorzystać istniejące już zasoby. Niekoniecznie musimy budować nowe mieszkania, ażeby ktoś znalazł miejsce do zamieszkania. Więc to jest taka szansa, jak wykorzystać istniejący potencjał, jak wykorzystać mieszkania puste, których właściciele boją się je wynająć, tak ażeby je ożywić, żeby znów mogły tętnić życiem, żeby ludzie mogli tam mieszkać, ludzie, którzy nie mają własnych mieszkań.
Jestem przekonana, że koncepcja społecznych agencji najmu, agencji pośrednictwa w wynajmowaniu mieszkań jest jak najbardziej sensowna i zachęcam gminy, żeby rozważyły to jako swoje jedno z wielu narzędzi lokalnej polityki mieszkaniowej.